Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Mamy piątek, 7 marca 2025 roku i zapraszam Was na ostatnie w tym tygodniu wydanie raportu z walk na. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover, Paweł Foszner i Marcin Michaluk. Dziękuję. Dziękuję także tym wspierającym, których jeszcze nie zdążyłem wpisać na planszę. I oczywiście wszystkich zachęcam do wspierania kanału, śledzenia, łapkowania i też oczywiście subskrybowania, bo zbliżamy się do 7000 subskrypcji, także kolejna mała bariera zostanie, mam nadzieję, wkrótce przekroczona. I muszę Wam się też pochwalić, że znowu wyprzedziłem wszystkie media. Mniej więcej chyba już 2 tygodnie temu informowałem o kolejnych polskich czołgach wysyłanych na Ukrainę. Najprawdopodobniej to były PT-91, z tego co widziałem na takim filmiku, który był nagrany, kiedy jadą one na wschód. I teraz dopiero na światło publiczne wyszła ta informacja o 60 kolejnych maszynach, które przekazaliśmy naszemu wschodniemu sąsiadowi. Także można powiedzieć, dlatego warto subskrybować i śledzić mój kanał, bo już 2 tygodnie wcześniej możesz się czegoś dowiedzieć, zanim podadzą to oficjalnie media. A my przechodzimy oczywiście do już dzisiejszych informacji. Na początek informacje zza oceanu. Donald Trump podtrzymał swój zakaz dalszej dostawy broni lub też innej znaczącej pomocy dla Ukrainy. Ponadto Stany Zjednoczone zaprzestały wymiany informacji wywiadowczych z Ukrainą. W mojej ocenie to właśnie ta druga część tych ograniczeń jest najbardziej dotkliwa dla Ukrainy, bo mówimy tutaj o bardzo cennym źródle informacji, wszelakiej, choćby tej, gdzie i w co wysyłać swoje drony. Myślę, że to jest sprawa najbardziej jasna, dużo bardziej dotkliwa niż to, że przez jakiś czas nie będą wysyłane na przykład pociągi ze sprzętem, z amunicją ze Stanów Zjednoczonych, bo ta amunicja i tak w pewnym sensie cały czas z Europy płynie, także jest w stanie to źródełko chociaż węższe, troszkę może bardziej koryto się zwężyło, jednak dalej ono płynie, no czego choćby przykład mieliście wcześniej. Nasz rząd tym bardziej, że stosuje taką taktykę, widać, że najpierw wysyła, a później po jakimś czasie to albo wychodzi przypadkiem, albo oficjalnie, więc jak nasze samoloty polecą na wschód, kolejne helikoptery, czołgi, pojazdy i tak dalej, no to pewnie dowiemy się dopiero za jakiś czas, po to, żeby jakby przedstawić nam sytuację już faktem dokonanym.
Co za tym idzie, Ukraińcy zostali wyłączeni z systemu oznaczania celów dla wyrzutni HIMARS. Stany Zjednoczone zerwały kluczowe połączenia wywiadowcze i nastąpiło to o godzinie 14 czasu kijowskiego, kiedy tylko Trump to ogłosił, a więc bardzo szybko przeszli od zapowiedzi do realizacji. Zaś premier Włoch Meloni odrzuciła francuskie i brytyjskie oferty wysłania wojsk na Ukrainę. Dlaczego? Czyżby złe doświadczenia z minionej wojny, kiedy już Włosi przystąpili u boku jednego państwa do wyprawy na Związek Radziecki? Nie skończyła się ona za dobrze dla włoskiej armii, a właściwie skończyła się kompletną tragedią. Jak ostatnio przypuszczałem, do kolejnych rozmów amerykańsko-ukraińskich dojdzie najprawdopodobniej już nie w Waszyngtonie, ale w innym kraju. I potwierdził to ostatnio Witkoff. Amerykanie planują spotkać się z Ukraińcami w Arabii Saudyjskiej. Nie wiem jeszcze dokładnie, w którym mieście. Zastanawiające jest to, czy będzie też obecna trzecia strona. Tego Amerykanie nie zapowiedzieli, ale wszystko jest możliwe. Celem spotkania ma być wynegocjowanie porozumienia pokojowego oraz wstępnego zawieszenia broni. Tutaj zaś na zdjęciach widzicie brytyjskiego najemnika Scotta Reesa. Został on skazany na 19 lat więzienia w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Zamknięte cele z możliwością ograniczonego komunikowania się, ograniczenia w odwiedzinach, dostępie do świadczeń socjalnych, materialnych. To tylko jedne z wygod, które go czekają. No cóż, można powiedzieć, że i tak miał szczęście, bo zazwyczaj najemnicy nie trafiają do niewoli. Tu widzicie zaś zdjęcia z ataku na hotel w Krzywym Rogu. Oczywiście każda ze stron podaje swoją wersję. Najprawdopodobniej Rosjanie wiedzieli, w jaki hotel celować dzięki swojej służbie wywiadowczej. Kto tam przebywał? Możemy się tylko domyślać, ale raczej nie byli to goście. I na koniec tutaj widzicie ujęcia najnowszego wcielenia czołgu typu Car Mangał, czyli takich przebudowanych, obudowanych czołgów, które zazwyczaj prowadzą kolumnę nacierającą. Widać na tej maszynie już ślady ataków najprawdopodobniej dronów. Została ona dopancerzona czym się da. Nowością są takie zwisające przewody, które możecie zaobserwować. Zapewne służą one do tego, by wkręcały się w nie wirniki atakujących dronów. Także można powiedzieć, że cały czas myśl techniczna armii rosyjskiej się rozwija.
Od dzisiaj też ma nastąpić znacząca poprawa pogody na Ukrainie Wschodniej, zarówno w obwodzie donieckim, czy też na północy w obwodzie kurskim. Ta temperatura ma osiągnąć nawet do 16 stopni powyżej zera, ale co najważniejsze, mają nastąpić znaczące przejaśnienia, a wręcz nawet czyste niebo. Takie niebo bez opadów ma się utrzymać przynajmniej do połowy przyszłego tygodnia i to jest bardzo ważna informacja z perspektywy nadchodzącego weekendu. Może on być gorący i to nie tylko dosłownie, ale i w przenośni. Oraz oczywiście bardzo serdecznie dziękuję tym, którzy wspierają mnie w programie Suppi. Tam możecie dokonać jednorazowej, drobnej wpłaty, za którą już z góry serdecznie dziękuję. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. No to cóż, przejdźmy już na linię frontu. Podczas gdy rosyjskie siły powietrzno-kosmiczne kontynuują atak na infrastrukturę energetyczną i gazową Ukrainy, oprócz Kijowa atakowana była także Odessa, południowo-zachodnia Ukraina, Połtawa, Charków, to także wspierały one działalność wojsk na lądzie. Tutaj chciałem wspomnieć o atakach na Hulajpole. To miasteczko, które jest ukraińską twierdzą w rejonie frontu zaporowskiego, od kilku dni, a właściwie mniej więcej od tygodnia, stało się obiektem regularnych bombardowań lotnictwa rosyjskiego, co tutaj między innymi widzimy na materiale filmowym. Czy jest to przygotowanie pod przyszły atak na tą ukraińską twierdzę? Poczekajmy, a zobaczymy. Bardziej już na północ, czyli już w obwodzie donieckim, wojska rosyjskie dalej prowadziły działania zaczepne w obszarze południowym. Przede wszystkim walki w rejonie Pawliwka na kierunku Wilne-Pole-Szewczenka. Nie prowadzono działań zaczepnych na kierunkach ani Dniproenergia, ani też Wesełe czy Freuriwka, ale te miejscowości, jak i Kamar, regularnie bombardowane. Zapewne wojska rosyjskie obecnie przeszły do przegrupowania się i przygotowania pod przyszłe działania zaczepne. Wojska rosyjskie wykonały atak na kierunku, na którym nie wykazywały aktywności już od kilku tygodni, czyli na obszarze między Razdolne-Razływ. Tutaj do tego punktu dotarły siły rosyjskie, poniosły straty, zostały przez Ukraińców dalej zatrzymane. Po zajęciu Andriiwki wojska rosyjskie, 114 Brygada, nie kontynuowała działań zaczepnych na kierunku na Ołeksejewkę. Mamy raporty jedynie o atakach dronów i bombardowaniu północnego Konstantynopilu. Nie mamy żadnych informacji, by Rosjanie tutaj próbowali szturmować północną rejon tego miasteczka, czy też tej miejscowości. Nie mamy też żadnej informacji o próbach wyjścia garnizonu ukraińskiego, tutaj tym polem właściwie, czy też drogą, ani o jakichkolwiek działań zaczepnych z strony ukraińskiej. Sytuacja jest troszkę zagadkowa. Poczekajmy, może dotrą do nas jakieś bardziej wiarygodne stąd informacje.
Przechodzimy dalej wzdłuż linii frontu w kierunku północnym i docieramy do, można powiedzieć, przedmieść Pokrowska. Na tym rejonie tego rosyjskiego włamania i południowym obszarze Pokrowska panuje trudna sytuacja dla wojsk rosyjskich. Od pewnego czasu Ukraińcy wielokrotnie, głównie na obszarze Kotlinowej, Piszczane, Szewczenka kontratakowali. Wojskom rosyjskim zasadniczo udało się utrzymać wiele pozycji, ale w wielu miejscach, jak w Piszczane, musieli przechodzić Rosjanie do kontrataków, by odzyskać kontrolę. Nie udało się Rosjanom utrzymać strefy na północ od linii kolejowej. Najprawdopodobniej musieli się z niej wycofać, wobec przede wszystkim trudności związanych z zaopatrzeniem. Jedną z podstawą tego wszystkiego jest miejscowość Piszczane. Po tym jak Rosjanie wyparli Ukraińców z miejscowości Piszczane, ci po raz kolejny przeszli do ataku, próbując wedrzeć się do tej bardzo ważnej miejscowości. Można powiedzieć, że operacyjnie ważnej dla całego tego kierunku. Już o tym mówiłem, Piszczane jest przede wszystkim bardzo ważne ze względów logistycznych właśnie dla tego obszaru działań armii rosyjskiej. Oprócz kierunku Piszczane jednostki ukraińskie także próbowały wedrzeć się do zabudowań Szewczenko. Mamy to nagrane. Mniej więcej od tego kierunku Ukraińcy właśnie od strony jakby wschodniej miejscowości próbowali również kontratakować. Według niektórych danych udało się Ukraińcom wejść do kilku pierwszych zabudowań jakby przygranicznych miejscowości. Straty jednak ukraińskie były bardzo wysokie. Jak dalej rozwiązuje się ta sytuacja? Dlaczego Ukraińcy tak intensywnie atakują na tym obszarze? Czyżby próbowali tutaj przeciąć rosyjską obronę? Nie, no chyba to jest niemożliwe. A może jest to związane z tym, że Pokrowsk oraz cały ten obszar leży na pewnych rzeczach, którego tak pragną Amerykanie? Za co więc walczą w tym obszarze żołnierze ukraińscy? Za co wyruszają w bój? No to pytanie już muszą sobie sami zadać Ukraińcy. Natomiast no, tutaj trzeba przyznać, że te ataki ukraińskie w ostatnim czasie, no, mające dobre przygotowanie, jeżeli chodzi o sprawy związane z logistyką, Pokrowsk, Mirnograd, tak, jest się gdzie oprzeć, no, przynosiły taki skutek, że przede wszystkim bardzo tutaj wiążą Rosjan. Póki co nie udało się z żadnej miejscowości tak naprawdę Ukraińcom Rosjan wybić, no ale stanowią one dla nich zagrożenie. Idziemy dalej wzdłuż linii frontu. Tutaj nie mamy żadnej większej aktywności. Przechodzimy do obszaru Torecka. Tutaj jest kilka ciekawych informacji. Wojska ukraińskie atakują bardzo ze strony przede wszystkim północnej. Przyszły też informacje mówiące o tym, że kilku jednostkom ukraińskim udało się wedrzeć do dzielnicy Zabałka w tym obszarze.
Ta informacja najprawdopodobniej jest prawdziwa, dlatego że był materiał pokazujący ostrzał tego obszaru przez rosyjskie drony, więc być może raczej na pewno jakiś oddział ukraiński tutaj się wdarł. To świadczy o tym, że Rosjanie po prostu nie mają sił, by zabezpieczyć Torecka po tym, jak go opanowali i próbują reagować, można powiedzieć, doraźnie. Nie mamy do tej pory do czynienia z jakimkolwiek ściąganiem większych sił przez jednostki, przez dowództwo rosyjskie na tym obszarze. To jest bardzo ciekawe. Na tym obszarze tego włamania od strony krymskiej najprawdopodobniej siły ukraińskie odzyskały kontrolę nad całym obszarem tej kopalni, tych zabudowań naziemnych kopalni, u której tak ciężkie walki trwały przez długi czas. W tym momencie Ukraińcy weszli i siedzą mniej więcej, można powiedzieć, w tym blokach. Zadałem już pytanie ostatnio, jaką cholerę znowu wchodzili do tego piekła. Część tutaj najcięższych walk była w tym rejonie. Najprawdopodobniej Rosjanie odzyskali część tych zabudowań. Odzyskali to może dużo powiedziane. Po prostu przy użyciu artylerii i fabów wysadzili po prostu w powietrze, można powiedzieć, te bloki, które jeszcze tutaj się ostały z Ukraińcami w środku. Kto kazał tym żołnierzom tam wchodzić i jaki miał cel? No to jest bardzo dobre pytanie. Walki niemniej tutaj trwają i sytuacja dla Rosjan jest dosyć trudna, a ich reakcja jest troszkę niewspółmierna. Jedyny kontratak, jaki był właśnie od strony krymskiej, był jedynym działaniem, można powiedzieć, ewidentnym ze strony rosyjskiego dowództwa. Trwają więc walki w okolicach krymskie, kopalni oraz wiemy, że ukraińskie oddziały dotarły do kilku zabudowań w tym obszarze Torecka. Niemniej siły rosyjskie i dowództwo rosyjskie, nie patrząc na wydarzenia w Torecku, koncentrowało się w ostatnim czasie na obszarze Czasiw Jaru. Przez długi czas tu mieliśmy do czynienia ze spokojem. Docierały do nas tylko informacje o silnych atakach rosyjskich na kierunku Stupoczki, Konstantynówka, ale bez rezultatu. I tutaj mamy do czynienia z wydarzeniem, które jest tytułowe dla dzisiejszego raportu. Właśnie na obszarze Czasiw Jaru. Zgrupowanie 12 pojazdów kolumny pancerno-mechanizowanej wojsk Federacji Rosyjskiej dokonało przełamania ukraińskiej obrony na zachód od centrum Czasiw Jaru. W oparciu o zajęte wcześniej północne osiedle Czasiw Jaru wojska rosyjskie zgrupowały swój atak i przełamały się przez ukraińską obronę, która wcześniej tak dzielnie przez wiele tygodni zatrzymywała ich działania zaczepne w oparciu o tą linię drogi i linię kolejową.
Jednostki rosyjskie przełamały ukraińską obronę, nie tylko przeszły przez pierwsze zabudowania, weszły wzdłuż drogi, ale dotarły do samych granic ukraińskiego miasteczka. Zobaczcie, tu mamy jeszcze zabudowania, a tutaj są już, można powiedzieć, no już nie ma miasta. Rosjanie nie tylko się wdarli do miasta, ale przyjechali, można powiedzieć, je wzdłuż i wszerz i dostali do ostatniego punktu. Ponieśli przy tym najprawdopodobniej znaczące straty. Przynajmniej z 12 atakujących pojazdów 3-4 uległy zniszczeniu, ale Rosjanie nie patrzyli tu na straty. Można powiedzieć, że atak ten był bardzo śmiały i godny ich ojców i dziadów z czasów wojny II światowej. Nie patrząc na straty, jednostki rosyjskie wykonały zadanie i osiągnęły punkt docelowy, jaki zapewne został wyznaczony. I przede wszystkim zadanie. Tym zadaniem jest niewątpliwe odcięcie całkowitej drogi odwrotu dla zgrupowania ukraińskiego w cytadeli Czasiw Jaru, jak nazywane jest to centrum. W ostatnim czasie wojska rosyjskie prowadziły szereg ataków w samym centrum, przełamując ukraińską linię obrony w oparciu o te bloki dokładnie w tym miejscu. Teraz atak w tym punkcie doprowadził do odcięcia drogi odwrotu. Tak naprawdę jedyną bezpieczną drogą. To właśnie ta droga. Tu lub w tym kierunku. Chociaż tutaj już też dochodziły do nas informacje o silnych atakach rosyjskich i przenikaniu rosyjskich grup dywersyjno-rozpoznawczych aż pod rejon tutaj właśnie tego zbiornika. Zresztą ta droga w tym rejonie, zobaczcie jak ona idzie, jest i tak pod rosyjską kontrolą ogniową. Jedyną drogą odwrotu, jedyną drogą zaopatrzenia dla Cytadeli Czasiw Jaru była właśnie ta droga. W tym momencie jest ona już pod rosyjską kontrolą. Ten śmiały atak wykonany nocą, można powiedzieć, że może odwrócić losy Czasiw Jaru. Potwierdził on jednak też to, żeby wykonywać takie ataki, trzeba mieć duże zapasy sprzętowe i trzeba się liczyć ze stratami. 30% straty, jakie najprawdopodobniej siły rosyjskie w tym ataku poniosły, nie są niskie. Ale sukces, jeżeli uda się Rosjanom utrzymać na tej pozycji, może być tego wart. Pamiętamy o wielu atakach, jakie Rosjanie tego typu wykonywali. W ostatnim czasie bardzo rzadko, ale czasami wykonują takie skoncentrowane działania i wtedy one zazwyczaj przynoszą sukces. Nie będę już wspominał takich obszarów jak jeszcze sprzed roku niemalże, kiedy omawialiśmy sobie wydarzenia po zajęciu Awdijiwki. Tak samo tam, pamiętacie, bardzo silny atak rosyjski, gdzie Rosjanie stracili kilkanaście pojazdów, chyba z 40, które atakowały. Ale ten atak, mimo strat, miał bardzo ważne konsekwencje dalej. Tak więc zobaczymy, jak będzie tutaj. Czy uda się Rosjanom utrzymać tę pozycję? Czy Ukraińcy będą kontratakowali? Czy załoga Czasiw Jaru będzie próbowała wyjść stąd suchą drogą? A może będą próbowali przepłynąć przez ten staw, jezioro, ten zbiornik wodny, który się tutaj znajduje. Tak więc w najbliższych dniach, w ten weekend na pewno w Czasiw Jarze będzie gorąco. Zobaczymy w poniedziałek, jak rozwinie się tutaj sytuacja. Także bardzo Was chętnie do tego zachęcam. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli jeszcze więcej informacji pozyskać właśnie z tego, co się dzieje w okolicach Czasiw Jaru. A przechodzimy dalej wzdłuż linii frontu w kierunku północnym. Na obszarze Łuku Siewierskiego i na kierunku limańskim bez żadnych istotnych zmian. Wzdłuż linii rzeki Oskoł wojska rosyjskie próbowały wykonywać działania zaczepne na zachód od Rajgarowki w kierunku na Kopanki. Tutaj walki dzieją się już od wielu, wielu tygodni. Bardzo intensywne działania dzieją się na obszarze przy samej rzece Oskoł w okolicach miejscowości Zagryzowe. To właśnie o nią trwają w tym momencie bardzo zażarte walki na kierunku na Bogusławkę. Wojska rosyjskie według niektórych informacji próbowały dokonać przeprawy przez rzekę na kierunku Sękowe i wejść do pierwszych zabudowań. Jednak te informacje są niepotwierdzone i mówię Wam tylko o nich z takiego po prostu obowiązku o wspomnieniu. Niemniej ja uważam, że takie działanie na obecnym etapie działań w tym obszarze byłoby bardzo ryzykowne. Rosjanie owszem kontrolują Krugliwkę, ale Zagryzowe jeszcze nie, nie mówiąc o pozostałym obszarze, choćby Bogusławki. Minimum to Zagryzowe i Bogusławka i następnie wzmocnienie obrony na tej linii. Wtedy dopiero mogliby Rosjanie myśleć o ataku na Sękowe, by mieć lewą flankę zabezpieczoną. Na obecny czas raczej nie ma o tym mowy. Natomiast może to, co z tym mamy do czynienia w tym momencie, bo już o ostatnim raporcie o tym wspominałem, o rosyjskich atakach właśnie na kierunku wzdłuż linii rzeki Oskołu, Zagryzowe, Bogusławka, świadczy, że Rosjanie próbują przygotować sobie grunt właśnie do przeprawy w Sękowe. Oczywiście zapewne grupy dywersyjne, rozpoznawcze specnazu mogą dokonywać tego typu przepraw już obecnie, by próbować znaleźć dogodne miejsca do przyszłego ataku. Przejdźmy dalej wzdłuż rzeki przez miejscowość Kupiańsk. Jeżeli chodzi o obszar, Jeżeli chodzi o obszar przyczółka rosyjskiego, wojska ukraińskie po raz kolejny atakowały. Ukraińcy po osiągnięciu wcześniej tego lasu i nie wskóraniu niczego w rosyjskiej obronie, teraz próbowali ataku, można powiedzieć, że frontalnego właśnie na zapadne z tej strony. Zobaczymy, jaki będzie rezultat. Niemniej Rosjanie tutaj próbują przede wszystkim się na tym obszarze na obecny moment bronić. To też próbowali wykonywać ataków z Nowomłyńskie w tym kierunku. Na razie nie wiemy, jaki jest tego do końca rezultat. No najmniej widać, że Ukraińcy w końcu na poważnie zainteresowali się tym rosyjskim przyczółkiem i próbują jakkolwiek reagować.
I jesteśmy już na pograniczu sumsko-kurskim. Tutaj nie milkną echa wybuchów, eksplozje bomb oraz strzały artylerii i karabinów żołnierzy. Jednym z podstawowych zadań dla rosyjskich droniarzy w tym momencie, którzy zostali zgrupowani na całym tym obszarze w niezwykle licznej sile. Tutaj można powiedzieć, że wiele jednostek doświadczonych droniarzy, zaopatrzonych w najnowszy sprzęt, czyli w kniazie te drony światłowodowe, operuje z niezwykłą intensywnością. Kolejne informacje, jakie przychodzą od strony ukraińskiej, poświadczają, że logistyka ukraińska w tym momencie jest tutaj kompletnie porażona i absolutnie nie ma możliwości pełnego dla potrzeb zaopatrywania wojsk znajdujących się tutaj w tym worku kurskim. Tak, w worku. Ten worek może się okazać dla Ukraińców workiem bez wyjścia. Oczywiście przede wszystkim najbardziej intensywnie jest atakowana ta główna droga zaopatrzenia idąca do Sudży. Ale nie tylko, także i poboczne, którymi próbują Ukraińcy także dostarczać zaopatrzenie. Jednak największym sukcesem w ostatnich dni okazało się przełamanie ukraińskiej obrony na zachód od Krugilowki, w tym miejscu. Jeżeli chodzi o Gujewo, regularnie jest one dalej bombardowane, jednakże tutaj ukraińska obrona jest bardzo twarda i nie udało się jej Rosjanom złamać. I tak jakby Rosjanie właśnie to odpuścili i próbują jakiegoś innego manewru, może obejścia Gujewa. Atak jednak rosyjski i powodzenie w rejonie Krugilowki oraz zbliżenie się według wszystkich raportów do miejscowości Melowoj, dokładnie w tym miejscu, i osiągnięcie, jeszcze może bliżej, tutaj tych zabudowań spowodowało reakcję strony ukraińskiej. Reakcja ta zakończyła się kompletną katastrofą. Sprzęt, który jechał z odsieczą, po prostu nie dojechał. Krótko mówiąc, oczywiście po tych punkcikach, które tutaj widzimy, w ciągu ostatnich 48 godzin kolejne cele były atakowane ukraińskie na tym obszarze. Samych filmów z ataków rosyjskich dronów na transport, na sprzęt opancerzony, jadący zarówno w jedną, jak i w drugą stronę jest tyle mnóstwo, że nie ma sensu już ich chyba po raz kolejny pokazywać. Całe drogi usiane są zniszczonym sprzętem pochodzącym z państw NATO. Oprócz tego południowego obszaru, gdzie Rosjanie przełamali obronę ukraińską, wdarli się w nią niezwykle głęboko i zbliżają się do granicy. Jednym z podstawowych, myślę, że zadań będzie zajęcie miejscowości Mielowoj, obejście Gujewo i skierowanie się w stronę tutaj drogi, by odciąć Sudżę de facto.
Ale także obszarem bardzo intensywnych walk jest rejon północny, czyli na kierunku na Małaja Łoknie. W tym momencie wojska rosyjskie dokonały znaczących postępów w obszarze miejscowości Nowaja Saracina i Staraja Serocina. Oprócz najprawdopodobniej zajęcia całkowicie miejscowości Nowaja Saracina, która wcześniej była już odcięta i resztki sił ukraińskich wycofały się tutaj polami w kierunku Starej Saracina, wojska rosyjskie wdarły się także do pierwszych zabudowań Starej Saracina. Tutaj widzicie materiał pokazujący zawieszenie flagi przez rosyjskich żołnierzy w tym miejscu. To ostatnia miejscowość przed Małym Łoknem. W tym momencie wojskom ukraińskim podejrzewam, że obrona już właśnie wycofuje się na obszar Nikołajewka, Małaja Łokna i Wiktorowka. Tworzy się tutaj taki ostatni bastion w północnej części tego worka. Atak jest rosyjski, widać, że zdeterminowany. Bardzo. Wcześniejsze ataki nie uzyskiwały takiego powodzenia i strona rosyjska wielokrotnie odstępowała. Ale ostatnie tygodnie pokazują, że zadanie jest jedno – likwidacja tego zgrupowania. Dzieje się to na dwóch obszarach, obszarze południowym i obszarze północnym. W rejonie miejscowości Łoknaja, Lebiediewka, Swierdlikowo wojska rosyjskie nie prowadziły działań zaczepnych. W mojej opinii jest to czas dla tego zgrupowania, dla przegrupowania się, podciągnięcia świeżych zapasów i poczekania na wydarzenia na południu. Dopiero kiedy południowe zgrupowanie osiągnie swoje cele i zabezpieczy na tyle ten obszar, że będzie w stanie wykonać atak w kierunku na drogę, wtedy ruszy także zgrupowanie północne, które również będzie miało takie samo zadanie. W ten sposób zamknie wojska ukraińskie w worku kurskim. Skąd my to znamy? Natomiast jeżeli chodzi o to, jak mogą w tym momencie zareagować ukraińscy żołnierze, jak mogą zareagować ukraińscy dowódcy. I to jest chyba dla nich najgorsze. Nie mogą zareagować w ogóle, dlatego że ich naczelne dowództwo ze prezydentem Zełenskim jasno wyznacza cel. Trwać, trwać, trwać. Genialny strateg w swoim genialnym planie zwycięstwa postanawia poświęcić wszystko, byleby tylko zachować kawałek tego rosyjskiego terytorium. Na obecną chwilę widać, że sytuacja jest beznadziejna i każdy rozsądny dowódca by się stąd wycofał. Każdy rozsądny dowódca. Tak wygląda sytuacja w mojej ocenie. Ktoś mógłby powiedzieć, o, faworyzujesz Rosjan, a źle mówisz o Ukraińcach. Mówię też często źle o Rosjanach, kiedy wykonują na przykład jakieś dziwne ataki po raz 44 w tym samym miejscu. Krytykuję, uważam, tak samo i dowództwo rosyjskie, i dowództwo ukraińskie. A to, że ostatnio dowództwo ukraińskie podejmuje wiele głupich, niemądrych decyzji, no cóż ja na to po prostu poradzę. Ale jeżeli chodzi o tę możliwość odwrotu, zobaczcie, bo rosyjscy dowódcy wykonywali takie działania odwrotowe, kiedy było zagrożenie odcięciem. Nie bali się tego wykonać. Dlaczego?
Może po prostu, że mieli taką akceptację ze strony swoich przełożonych, którym nikt z polityków nie mieszał się właśnie do garnka. Oczywiście, powtarzam to, co mówiłem, z punktu widzenia rosyjskiego, uważam, że Rosjanie muszą do początku maja zlikwidować, mają takie zadanie, zlikwidować ten worek do początku maja. Mają jeszcze sporą część marca i cały kwiecień. Dlaczego? Dlatego, że pisaliście o tym ostatnio. Oczywiście 9 maja rocznica zwycięstwa. 9 maja obchodzona w Rosji, my obchodzimy ją 8 maja. No już może nielicznie obchodzą, ale mnie jeszcze nielicznie pamiętają. No i 9 maja dzień zwycięstwa, dzień Pobiedy. Będzie na pewno na Placu Czerwonym defilada, no, z której oczywiście relacja na pewno też będzie na moim kanale. Myślę, że może to wielu z Was zainteresować. Także co? Tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy raport. Myślę, że no, dzieje się naprawdę dużo i zobaczymy, co wydarzy się w nadchodzący weekend. A jeżeli chcecie o tym wszystkim wiedzieć, oczywiście w poniedziałek śledźcie kanał Analiza Polityczna. Do zobaczenia. Cześć.